Centrum Sportu Domasław, tablica wyjazdowa. Potężne hale magazynowe po lewej, po prawej. Po lewej w oddali Magnice, a przede mną rondo Magnice, Magnice 09. Zjazd do Magnic i rondo rozjazdowe w kierunku Kudowy i Warszawy. Prawo Warszawa, Chrzanów na wprost, Kudowa na lewo. Kudowa Słone. Zaraz za rondem korek samochodów jadących w kierunku Kudowy. Ostrzeżenie o wypadkach.
Powolna jazda w kierunku Kobierzyc. Lekko zaczynają zaparowywać szyby. Przetarłem szyby na wysokości lusterek z jednej i z drugiej strony. Bardzo dużo samochodów wyjeżdżających. Pojedyncze samochody jadące w kierunku Wrocławia. Na zakręcie widać samochody przede mną. W lusterku wstecznym widać samochody za mną.
Wypalone trawy, nie, nie wypalone trawy, przeorana ziemia między jezdnią a zagajnikiem w głębi. Ograniczenie do 50. Kudowa, Kuklice, Pełczyce, Kobierzyce. Komunikacja gminna.
Nie każda gmina ma własną komunikację. Kobierzyce mają. Ząbkowice, Kudowa.